Od piątku polkowiczanie mogą oglądać mecze Mistrzostw Świata w siatkówce. W Parku Miejskim powstało Miasteczko Kibica. W Amfiteatrze Miejskim zamontowano telebim, na którym można oglądać mecze odbywającego się w naszym kraju siatkarskiego mundialu.
Wielu mieszkańców zapytywało mnie i moich współpracowników, czy coś takiego zorganizujemy. No, no zorganizowaliśmy. Wykorzystaliśmy właśnie amfiteatr. Fajne miejsce, piękne otoczenie, bezpiecznie dla wszystkich, wygodnie. Także będziemy mogli wspólnie Mistrzostwa Świata oglądać, przede wszystkim drużynę polską, jak się pnie i miejmy nadzieję, że jak najwyżej, jak najwyżej zajdzie i do ostatniego meczu. Także gorąco zachęcam.
Siatkarskie pojedynki można śledzić od piątku. W sobotę przed meczem reprezentacji Polski z Kamerunem miało miejsce oficjalne otwarcie Miasteczka Kibica w Polkowicach. Fanów siatkówki, których pojawiło się bardzo dużo, przywitał burmistrz Wiesław Wabik, który zachęcał do oglądania meczów oraz wspierania oczywiście naszej drużyny narodowej. Siatkarski mundial w Polsce to wielkie święto tej dyscypliny sportu. Kibice szczelnie wypełniają hale, a podczas meczów panuje wspaniała atmosfera. Oglądając mecze na telebimie usytuowanym w Parku Miejskim można poczuć klimat tego wyjątkowego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do Parku Miejskiego na mecze reprezentacji Polski. Mamy nadzieję, że nasi siatkarze będą walczyć w turnieju do samego końca, czyli do dwudziestego pierwszego września, kiedy to zostanie rozegrany mecz finałowy.